Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać Stumble Guysa. I nie wiem, jak widzę, to są jacyś gracze. Jest fajnie. Znaczy jest tylko jeden. Ja mam takiego błęda, a tak w ogóle to jest jakiś dziwny. Też jest jakiś nowy Stumble Pass. Tylko mam pytanie, o co chodzi z tą nową emotką. Patrz over players, o co z nią chodzi. To serio jest dziwne. Niby tym sercem się wali pioruna. A nie wiem. Ale poczekajmy, aż to stworzę grupę. Albo dobra. Zobaczę sobie na koła. To nie, no, no, no wiedziałam, że nie mam. Dobra, ja tworzę grupę. Zapraszam. Że akurat dużo osób jest tak naprawdę. A więc dobra. Bardzo fajnie. Nie, nie pytajcie się, dlaczego mnie tak głośno słychać. Dlatego, że po prostu sobie dokupiłem, wiecie, taki głośnik, taki mikrofon do nagrywania. No i mam lepiej. A tak to kurde mnie prawie, że nie było słychać. A teraz to mnie słychać. Ej, patrz, patrzcie na tego trika. Pa, na ten trik. Wiedzieliście, że coś takiego istnieje? Piszcie w komentarzu, jeśli wiedzieliście aż tak, twoja stara. Twój stara. A ja sobie tutaj lubię trochę poparkurować. Co z tego, że ja nie robię żadnych parkurów. Bo zazwyczaj w Block Dashu nie... Znaczy, wiecie, w nawet na Block Dashu nie istnieją parkury, ale można sobie zrobić.
Debil spadł, ale bambik. Używam emotki i się wybijamy. Znaczy tego trika? To bardzo fajnie według mnie. Ui. Okej. Co on zrobił? No. Był dopiero w dwanaście, a on już demon. Nie no. Serio, ale łatwo. Zróbmy sobie przerwę, aż nas zaprosi, oka. Okej, musiałem ja tworzyć grupę. No i stworzyłem jej, wiecie. W ogóle to jestem taki ubrany trochę. Jestem trochę ubrana na taki youtuberski albo aktorski styl, dlatego że ja mam taki mikrofon. Co? On ma Squad Rainbow? Ja. Jak on? On sobie kupił Stumble Passa. Co za... A ja dostaję pingu. Nie znoszę tego internetu. Skoro sobie nie można normalnie pograć, to patrzymy na swój, na mój kanał i czy jest coś nowego i ciekawego. Z tego co widzę, to nie. Dobra, nie. Dobra, po prostu sobie oglądniemy shorty. Nudy, nudy. No. Gaming hate. Roblox. Ale zaraz, zaraz. Ale przecież ona gra w tą grę. Ja o co tu chodzi?
Dobra, mnie to nie op... Ty prawie dropnął specjala. Tutaj też już by... Tutaj jak legendar. Wow, no wow, jaką mam na innym koncie. Może jakaś gruba.
No i co, działa?
Tak, właśnie nagrywam, tato. Boże. Okej, to by było na tyle.